Siema, tu Rafał i...
Siema. Tomek, siema. Jesteśmy na mapie sklep.
Czekajcie, ja mam... Niespodziankę mam! Tomek, ty wiesz co mam.
Co? Ano. A ja mam Knoppersa. Dobra, kto czyta zasady?
Ten. <laughs> Dobra, co to?
It's better to Hej!
Tak jest we wszystkich mapkach. Nie można nic rozwalać, yy, ani stawiać klocków. Yy, mapka stworzona przez kogoś tam i idziemy.
No tak. Ej, czekaj, ja sobie Knoppersa otworzę, dobra?
No, takie...
Ej, po... Ej, powiedz, co zrobiłem dzisiaj pod sklepem.
<laughs> Dobra. Byliśmy razem pod sklepem. Siadł na linię, która pękła.
<laughs> Jak majtki na dupie.
Tyry, ty, tyry, ty, ty, tyry. Siema, ja wychodzę fajnie. I teraz W. Ha, ładnie wszedłem.
Um, player one, to ja idę do jedynki.
A, no bo ja już tą mapkę grałem. Pamiętam sobie ją. No.
No lol. Ej, nie mogę kliknąć.
Yy, wpisz sobie game moda. Zero.
Jest. No, o, teraz, no.
O, też wpadłem.
Uh. Welcome today, we're going to go... O, ze świnią. Ej, czemu ja nie spadam?
Musisz trochę poczekać.
No, jakie lagi.
Ja już jestem.
No, ja nie.
No bo to coś takiego, że... Yy... No nie czytam tam. No już jestem na miejscu. Musisz y, porobić i dojść do takiego miejsca, bo to mapka jest na dwie osoby.
Ej, tepnij mnie do ciebie.
Nie, nie mogę!
Bo?
A czekaj.
Czekaj, jeszcze nie, jeszcze nie. Ja ci powiem kiedy. No, tepnij mnie do ciebie. Bo mam takie bugi, że...
Aha, czekaj. F, al. I y, tutaj stoisz, tutaj stoisz.
O. Gdzie?
No, w tym miejscu, nie przejdę, nie przejdę tą szybę, bo to jest mapka na dwie osoby.
No. No.
I, pociągnij wajchlę.
No nie mogę, a no mogę, no. Kurde. Idziemy?
Dalej.
Siema. Jakie lagi. Kurde, no.
Wyjdź i wejdź jeszcze raz.
Wiem. No lol. Muszę sobie game... O.
Dwa. Trzy, cztery, znaczy cztery, przycisk, trzy, cztery. I teraz pit. A, znam to.
O, muzyka.
Skrzynkę masz.
Wiem. Papier.
I potem, bo wyżej jest dispenser i y, on mi wyrzuci papier. Ja ci sobie na płytkę. Idź. Nie, musisz wywalić mi papier. Przez to złoto.
Wiem.
Teraz ty musisz zejść. Na płytkę stanąć. Możesz już zejść. Albo stój dalej, czekaj.
No chodź, wychodź.
No.
O kurde, już zmieniłem klawiaturę.
Znaczy cztery, trzy, cztery.
O kurde, no. No ja stoję, skacz.
No. Czekaj.
Czekaj, coś tu.
Bo ja ci muszę chyba stanąć.
Jak to zabrzmiało, no, stań. A tu czekaj, co otwiera, nic. Aha. Przeskakuj, no.
Jak to trzeba zrobić? Nie pamiętam już.
Aha, wiem. Ym, stanij, żeby mi się to otworzyły.
No, jestem.
Aha, spoko. Tylko jak to zrobić?
A ty masz game moda?
Nie.
To czemu ty latasz?
Nie latam. Stoję się.
Dobra, laga miałam. No co dalej?
Nie wiem.
Spróbuj ty.
Kurde.
Fuck.
Czekaj. Włączę sobie game mode i wylecę.
Nie.
Tak.
I wyłącz.
Wiem. Na trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Trzy. Aha, wiem.
Trzeba kod wpisać. Ty masz tu pochodnie. Raz, dwa. Bo ty masz po, pod szkłem masz takie pochodnie tutaj, co? O, tutaj.
No wiem, muszą się wszystkie świecić.
No. Umieścić raz.
U mnie jedna.
Dwie. Dwie. A teraz u, u ciebie ile?
Dalej jedna.
U mnie tylko jeszcze, u mnie już.
A u mnie już dwie.
U mnie trzy.
U mnie też trzy. No i tu.
U, u mnie tylko teraz jedna. E, daj wszystkie wajchle do góry.
Po co?
U mnie się tylko si- dwie świecą. A u ciebie teraz ile?
Czekaj, mam pomysł. U mnie dwie. O, trzy.
To teraz ty po, pokombinuj cosik. Teraz ile?
U mnie? Dwie teraz, no bo... Tak. Jeden.
A teraz?
U mnie?
No.
Dwie.
U mnie...
U mnie dalej dwie.
U mnie też dwie. No i wypiłem wszystko. No bo to musimy tak wpisać, żeby u, wszędzie się świeciły po y, lampki.
No wiem.
<laughs> Nie można rozwalać bloków, a chciałem. U mnie... Jedna.
U mnie dwie. Kurde, trudne to.
No i wszystkie w dół, dupa. U mnie się tam trzy.
U mnie dwie.
Teraz y, tu drugą. Góra. Góra.
No, u mnie teraz dwie. Czekaj, to było... Dobrze, góra.
U mnie dwie.
Raz. U mnie też dwie.
U mnie jedna.
U mnie dwie. Ej, można to zniszczyć.
Dobra.
Trochę wkurzające.
Co rozwalasz, drzwi czy płytkę?
Jaką płytkę? Drzwi, a ty?
Ja też drzwi.
A, Boże. To tu zrobimy cięcie. Dużo ci się stało?
Nie już.
Czekaj na mnie. Już. O, o, co to?
Yy, yy, skrzynka.
Papier.
Weź.
I ci dać z góry. The fuck.
No.
Do dispensera.
No. Dałeś?
Ale gdzie? No.
Czekaj.
Mm, tam jest taki przycisk. No, co teraz?
Wychodź dalej.
Fuck.
No bo prawdopodobnie będzie druga kartka i znowu mi ją dasz.
I prawdopodobnie tak. Co to?
Dałeś już?
Tak.
Stań ty.
No, nie mam tu płytek.
A ja mam te, ja mam drobinki.
Ej, Rafał, tu masz taki przycisk. Ej.
On aktywuje dispensera.
Patrz. Ale tam jest z tyłu.
No, aktywacja dispensera.
Ale nie ten, co jest pod szóstką, tylko tu.
Ć.
Co?
Na górze go, co?
No.
No to wiem. Co wyszło?
Dzięki. Szybko, wchodź. Tu też masz przyciski na trzy cztery.
Trzy, cztery.
Czekaj, no. Fajna mapka.
No. Czekaj, muszę...
O nie, to jest głupie. Czekaj. Color code.
Next color.
To jest chyba reset. Czekaj. Yy, żelazo. Czekaj. A co w tym biega?
Ja mam przycisk next color, następny kolor i ty musisz to chyba zrobić, żeby były wszystkie takie same.
Ale jak ja mam to zrobić?
No ten, bo ja mam next color, ja wciskam przycisk, a ty musisz, żeby robić, żeby... Bo ja tylko wciskam kolor. Mówisz następny, wciskam następny.
No dobra, dawaj. Nic. O Jezu. Nacisnąłeś?
No.
No i żaden mi tu kolor nie wyskoczył.
Tu masz kolor, czyli blok żelaza, co? Ja wciskam, ko ja wciskam i tu musi być taki kolor, jak chyba, yy, bo z tyłu masz ten.
No. Patrz! Patrz. Ym, ja naciskam, naciskasz to, nie? Ja ci mówię kolor, nie? A ty potem tam naciskasz.
No, czego muszę wejść?
No to szybko. A ty cheater jesteś.
No kurde! To idź ty, stań na płytkę.
No i- No.
E, e ty jak wyjdziesz ty?
No to jak tam dajesz ten next kolor, nie? Wchodzisz tam, ja tam wchodzę, nie? Tam naciskasz kolor, a potem jaki jest, nie?
Weszłem.
No naciśnij coś. Nic nie ma.
No lol.
Dodałem czerwony, żółty, niebieski, ziel- yy, taki kupokowaty. Dobra, poszuka oszukamy trochę, bo ja tam rozbiłem.
No i nie.
What the fuck?
Ej, jeśli mamy oszukać, nie?
No.
To wskoczmy se tu. W opisie będziesz przepraszał.
Co?
W opisie napisz przeprosiny za cheatowanie.
No. Klama.
Fajnie, że to było buzią.
<laughs> No.
Jestem. Trzy.
Trzy, cztery.
Nic.
Trzy, cztery.
LOL! O, jest! Ej, czekaj.
What the? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć guzików mam. Dobra.
Czekaj, babcia. Co? Fajnie.
Co?
Babcia. O lol, spadłem. A ty? O, jest. Uhu. Czekaj, sorry to interpost. Aha.
Ja też spadłem. A tu są tu jest jakaś płytka.
No właśnie, a ja weszłem do takiego, co tam było przedtem, nie?
Czekaj. Siema!
Co się... O, siema. No.
Jump w dół.
O, siema.
No.
A tu ciemno.
A tu zaraz lawa jest taki.
No. Left, mhm.
Jupi.
Koniec! Nie. Frigo, shake.
Ja biorę dwójkę.
Join. Co to? Trzy, cztery.
Jestem drugim graczem.
Zbugował mi się piston.
Mi tak samo. The fuck, rozwaliłem go.
Pist Ej, a ja nie mogę trafić tego guzika.
Ja rozwaliłem wodę.
Ej, my jesteśmy już poza mapą. Tam jest na dole po mapa, koniec. A. Ej, ej, lol!
Co?
Jesteśmy w, w tym samym miejscu, co przedtem.
Nie.
Jak nie?
Zeszliśmy przecież w dół.
Ano.
Gdzie ty walisz po las?
Za tobą ja muszę. A nie?
What the fuck? Lol.
To chyba jest koniec.
Nie tak.
X D. No to chyba już był koniec. What the fuck, teraz nie widzę.
To ja idę po schodach do góry. A to zarobi się... Ej, mi się zdaje, że to nie był koniec, ale dobra.
Czemu?
Wyjdź tu za... Wyjdź. Co? Jestem!
Wow.
Rodzice.
To chyba nie był koniec jednak.
Widzisz? E... Czekaj. Dobra, dupa, kończymy.
No dobra, no to komentujcie, subskrybujcie. Żółty magiczny guziczek czeka.
Ej, patrz na fana, to, to się psuje na raz.
A. Chodź, idziemy dalej, zobaczymy, co jest dalej.
To poczekaj, game moda sobie włączmy.
X D.
Aha, bo źle napisałem.
Jeden. Nie, to chyba był... Nie, to nie był koniec. Bo na górze widzę dwanaście.
Bo tam jest piętnaście. No.
Czekaj. No, D, jeden. No to dwanaście chodź. Czy tam dwa?
No, to nie był koniec. A to jest początek chyba, a nie.
Jestem, no to chodź dalej. Czekaj, wyłącz sobie game moda.
Po co? Gdzie ty jesteś?
No obok ciebie.
A no, game moda włączyć?
Wyłącz. Pójdziemy. Kurde.
A po co mieliśmy to wyłączać?
Nie wiem.
Ej. A, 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 a. Serowe kulki, serowe kulki. Ja se włączę game moda.
To jest piętnaście, lol. Może trzeba iść dalej.
To jest chyba jakaś cela, wiesz? Czekaj, siostra idzie. Co? A masz? O co zrobiłeś? A to jest escape. Kogo? No gramy, co? A, no chcę, a co? Masz? A to ty powiedz, bo ja nagrywam. A skąd macie takie? To powiedz mamie, dobra? Mm.
Co?
No to twoja siostra będzie na, na YouTubie.
A to się nagrywa?
<laughs> No!
Ty cioto. Powiedz coś, Zuśka. Siema! Rafał.
Dzień dobry.
No dobra, Zuśka, powiedz mamie, że chce.
Ale co?
Cheese'a. Cheeseburgera.
Dobra, no to y, to będzie chyba koniec. Kurde.
To już jest koniec. Nie ma już. Jakie to jest wielkie, ej!
Co?
Ta mapa. Ej, ja mam chyba shadery wgrane, bo mam cień.
Lolagi. What the fuck?
Ty, Rafał.
Co?
Co robimy teraz?
No to kończymy.
Cześć.
Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek czeka.
Ej, zgadnij, w jakim jestem pokoju.